Jola dzisiaj, rozpoczynając swoje wystąpienie na temat oceny, powiedziała, że to jest taki trudny temat, ale możemy rozpocząć małą licytację, czy, <laughs> czy ten temat przypadkiem nie jest trudniejszy. Rodzic jako sprzymierzeniec nauczyciela wczesnoszkolnego, tak on brzmi. Um, I taki mały podtytuł, jak rodzice mogliby wspierać uczenie się do swoich dzieci. Przygotowując się do tego dzisiejszego spotkania, najpierw zajrzałam do różnych artykułów, do różnych opracowań, a następnie zadałam pytania, do dwóch grup skierowałam pytanie. Do grupy nauczycieli i do grupy rodziców. I tak przygotowywałam to, to całe moje wystąpienie, zbierałam dane, opracowywałam wykresy, po czym stwierdziłam, że skoro się spotkamy drugiego dnia tak intensywnych tutaj wystąpień, będzie mnóstwo inspiracji, to na pewno żadne wykresy i żadne tabele nie, nie znajdą zastosowania. Natomiast to, co było istotne, to takie hasło, które się pojawiało zarówno w tych wszystkich naukowych opracowaniach, zarówno w artykułach, jak i tak naprawdę w wypowiedziach obu grup. Czyli takie hasło relacje. Relacje, które są traktowane bardzo szeroko, prawda? Ponieważ my musimy myśleć o takim bardzo złożonym systemie, takiej triadzie. Mamy tutaj i ucznia, i nauczyciela, i rodzica i tak naprawdę te relacje, które będziemy budować między uczniem a nauczycielem, uczniem i rodzicem również, niezwykle będą istotne i one będą wpływały na to, czy rodzic będzie sprzymierzeńcem nauczyciela wczesnoszkolnego. A jak wyglądają te relacje? Państwo doskonale wiedzą, że one mogą wyglądać różnie. <laughs> Mogą wyglądać również w ten sposób. Mogą wyglądać w taki sposób, że satyrycy się zaczynają interesować relacjami w szkole. Zapewne Państwu znany taki demotywator. Oczywiście my możemy powiedzieć, że na etapie edukacji jeden trzy to nie ma miejsca, ponieważ my przecież nie stawiamy już ocen, mamy ocenę opisową, prawda? W związku z tym nie mogą przyjść rodzice i nam powiedzieć, że te oceny są niewłaściwe. Opisowe trzeba dodać, tak, uzupełnimy i będzie wszystko, wszystko pasowało. Oczywiście jest to tylko żart, to jest pewnego rodzaju uproszczenie. Ja sobie pozwoliłam z tych różnych naukowych albo i nienaukowych opracowań wypisać kilka haseł. Po jednej stronie mamy takie hasła opisujące postawy i modele rodziców, tak to określmy, a po drugiej stronie style i modele pracy nauczyciela. I widać, że tak naprawdę mamy szerokie spektrum. W tym momencie mogłabym Nawet pokusić się o zadanie takiego małego zadania matematycznego. Wkraczamy w wyższą matematykę, rachunek prawdopodobieństwa, trochę kombinatoryki. Możemy dokonać takiego małego obliczenia, gdybyśmy mieli klasę dwudziestoosobową. Czyli mielibyśmy, powiedzmy, że czterdziestu rodziców, jednego nauczyciela. Jak wiele różnych wersji w obrębie jednej klasy tych modeli moglibyśmy uzyskać. To takie zadanie domowe. <laughs> Czy byłoby to wariacja z powtórzeniami, czy permutacja, to już zostawiam Państwu, można sobie pobawić się i policzyć. To, co jest istotne i co wynika tak naprawdę z tego slajdu, to to, że nauczyciel, stając przed taką grupą i mając zbudować tę relację, musi, musi zmierzyć się z tym, że jest ta grupa bardzo zróżnicowana. W związku z tym nie będzie jednego sposobu, jednego, jednej jakiejś tam metody na to, żeby te relacje zbudować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, e, nauczyciel spotyka się z rodzicami przede wszystkim podczas e, zebrań. Te zebrania mają miejsce tylko raz na jakiś czas. E, Pytanie, jak szybko możemy nawiązać i zbudować taką prawidłową relację podczas zebrania, które trwa powiedzmy godzinę czy dwie godziny i musimy omówić mnóstwo tematów. Ale warto, warto spojrzeć na siebie jako na trochę takiego superbohatera, ponieważ nie ma co ukrywać, zawód nauczyciela ma w sobie taki pierwiastek supermocy, tak? Warto jest stanąć na, um, przywdziać tę pelerynę, tak? I stanąć przed, przed grupą rodziców i spróbować zbudować, budować, bo to taki długi proces jest, relacje. Ja mam takich kilka propozycji. Co nauczyciel może zrobić, aby zbudować prawidłową relację między nim a grupą rodziców, tak aby ci rodzice mogli wspierać tegoż nauczyciela i aby ci rodzice mogli wspierać swoje dzieci. Otóż ja proponuję, żeby nauczyciel wszystko odwrócił, aby przetestował tych rodziców, ocenił i żeby wprowadził dezinformację. To jest taka moja propozycja. Odwrócić. Odwrócić może w taki sposób, w jaki na przykład w, odwrócona została lekcja w szkole w Piszu. To jest akurat spotkanie mistrzów kodowania. Odwrócenie polega na tym, między innymi, że zamiast tego modelu um, nauczyciel uczy, a uczeń przyjmuje, uczeń zaczyna uczyć, ale swoich rodziców. A nauczyciel jest tylko takim moderatorem, który wspiera i pomaga. Takie odwrócenie może pomóc rodzicom zrozumieć, co się dzieje na lekcji.
Ponieważ musimy pamiętać o jednym. Rodzice rzeczywiście kończyli szkołę, ale kończyli ją bardzo dawno temu. I to, co pamiętają rodzice, to są takie strzępki tak naprawdę naszych wspomnień. Te nasze wspomnienia to są takie slajdy. Coś, co było super świetne, coś, co było bardzo złe. Ale tak naprawdę niewiele, niewiele z nas, niewiele osób pamięta, w jaki sposób wyglądała nasza nauka. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ta nauka, której myśmy doświadczyli, nijak nie, nie ma się do tego, w jaki sposób wygląda teraz ta nauka. Dodatkowa rzecz, rodzic nie przyjeżdża na takie konferencje, rodzic nie przychodzi na kursy i rodzic wielu rzeczy tak naprawdę ma prawo nie wiedzieć. Chciałby wiedzieć, ale nie ma też czasu na to, żeby powiedzmy wchodzić w pedagogiczne kwestie. W momencie, kiedy przyjdzie i siądzie i zostanie nauczony przez swoje własne dziecko, może po prostu szybciutko poczuć, tak, że dziecko idąc do szkoły, siadając przy komputerze i tworząc gry, nie marnuje czasu, tylko wykonuje naprawdę mnóstwo, mnóstwo pracy. Małgosia wspominała o storytellingu, o opowiadaniu różnych historii. Ja przy okazji mam też taką propozycję, co jeszcze możemy odwrócić. Dzieci rozpoczynając naukę w klasie pierwszej nie zawsze, a nawet powiedziałabym rzadko, potrafią płynnie pisać, tworzyć te wypowiedzi pisemne. Czasami nawet spotykamy się z taką opinią rodziców, że kaligrafia nie jest potrzebna, czy pisanie ręczne nie jest potrzebne, co jest też podbudowywane opinią dzieci, bo jeżeli dziecko widzi rodzica, który siedzi przy komputerze, a nie pisze ręcznie, to tak naprawdę dlaczego to dziecko miałoby siedzieć i pisać ręcznie? My wiemy jako nauczyciele, że to pisanie ręczne ma też cały szereg istotnych elementów, że to nie jest tylko kwestia zanotowania jakiejś notatki. W związku z tym taka propozycja. Jest początek roku szkolnego, rodzic jest ciekawy, co się dzieje w szkole, a uczeń może przyjść do domu i może przekazać tak naprawdę pracę domową swojej mamie i swojemu tacie. Rodzic może zadać dziecku pytanie, ale nie takie, co było w szkole, jak tam dzisiaj, tylko może zadać pytanie, z kim dzisiaj siedziałeś? Albo co ci zapadło w pamięć? I te rzeczy, o których mówi dziecko, wystarczy, że zapiszę w trzech, czterech zdaniach. Nie jest to dużo, ale zyskujemy cały szereg tak naprawdę elementów. Po pierwsze, dziecko widzi, że rodzic również umie używać długopisu. Po drugie, rodzic może doświadczyć, co to znaczy siąść i napisać w liniaturze. Bo tak naprawdę nie jest to łatwe. Ja miałam okazję siedzieć razem z moim synem, ponieważ on bardzo mu zależało na tym, żeby właśnie w tej liniaturze napisać wypracowanie. Zmagał się z tym, bo starał się, żeby te, te litery były ładnie napisane. I on powiedział, mamo, pomóż mi siąść obok i pisz. I myśmy pisali równolegle. Przyznam szczerze, pod koniec kartki ręka mnie bolała.
Szybciej pisze na klawiaturze. Kolejny element to jest właśnie to, że rodzic ma szansę porozmawiać ze swoim dzieckiem, ale porozmawiać na nieco innym poziomie. Nie każdy rodzic tak naprawdę wie o tym, że pytanie, jak było w szkole, jest pytaniem dosyć zamkniętym i um, ograniczonym. Ja polecam Państwu wizytę na blogu Joli Okuniewskiej, tam um, zresztą pokażę zakładkę. Jest taka propozycja pytań, które można zadawać, aby otworzyć możliwość wypowiedzi dziecka. Tyle może na temat odwrócenia. Wspomnę o przetestowaniu, ponieważ Państwo mieli okazję również doświadczyć przetestowania. I rodzic, który posyła dziecko do szkoły, bardzo często posiada jakieś urządzenia mobilne. I czemu nie pozwolić rodzicowi doświadczyć tych emocji, które były tutaj? Oczywiście możemy, możemy przeprowadzić taki test związany z tytułami filmów, ale możemy również tak naprawdę umówić się na wycieczkę i sobie klikać, czy będziemy akurat w tym miesiącu szli do teatru, czy do filharmonii. To tylko ogranicza nas wyobraźnia, do czego wykorzystamy tego typu narzędzia. Rodzice mają przyjemność podobną do, do tej, którą mieli Państwo dzisiaj, a jednocześnie są w stanie zaakceptować to, że dziecko wraca ze szkoły i opowiada o tym, że dzisiaj kilka razy miziało na, na tablecie, tak? Możemy również rodziców ocenić. Brzmi to um, um, poważnie, natomiast tak naprawdę pod tym hasłem ukryłam to, o czym wspominały dziewczyny, czyli w zasadzie nie ocenę rodzica, tylko, tylko tę informację, którą możemy wysłać do, do ucznia, ale uwierzcie mi, rodzice przeczytają tę informację. I to, co jest istotne, to rodzic, czytając taką informację, jest przekonany o tym, że nauczyciel zna jego dziecko. A to jest najważniejsza rzecz, takie poczucie, że moje dziecko nie jest numerem w dzienniku, tylko że rzeczywiście ten nauczyciel zna moje dziecko i pisze o moim dziecku. Ja rzeczywiście jestem edukatorem domowym, ale mam również doświadczenia szkolne i przyznam, że moje dziecko kiedyś przyniosło do domu ocenę opisową z podkreślonymi hasłami umie, nie umie, na jakim poziomie. I jestem pedagogiem wczesnej edukacji, a mimo wszystko ta informacja, którą przyniosło moje dziecko, ta ocena nie była dla mnie w żaden sposób wiarygodna i nie pokazywała mi, której, która jest <laughs> pedagogiem, jest nauczycielem, która zna tak naprawdę to od tej drugiej strony, nie pokazywała mi, że ten nauczyciel oceniał moje dziecko. Ja mogłam zakryć imię i nazwisko, mogłam wylosować dowolnie inną ocenę i, i dokładnie takie same uczucia by mi towarzyszyły. Um, ja wiem, że to jest potrzebne i taka ocena jest potrzebna i um, dobrze, żeby ona była, ale dobrze, gdyby nie była jedyna.
Kolejny element, co możemy zrobić, żeby budować tę relację z naszymi rodzicami, możemy ich zdezinformować. A tak naprawdę możemy, i do czego Państwa bardzo zachęcam, dzielić się z rodzicami wiedzą na temat tego, jak przebiega nauka, jak przebiega praca w szkole. Ja polecam tak naprawdę zakładanie tego typu blogów, bądź nawet wizyty na blogach, które już są prowadzone, pokazywanie własnym rodzicom dzieci z, z naszej klasy linków i odnośników do artykułów, które są właśnie na, na tych blogach. Ja tak szybciutko przeskoczę, proszę zobaczyć, u pani u Wiesi też jest Uczymy się w domu. Tutaj też jest dział dla rodziców i jest właśnie dla dwanaście pytań na temat szkolnego dnia twojego dziecka u Joli Okuniewskiej. Edukącik również jest część dla rodziców. I tu również nawet bardzo rozbudowany taki dział, łącznie z planem lekcji, z lekturami. <laughs> Tak, wysiliłaś się. Jedna myśl, która mi jeszcze przyszła do głowy odnośnie tego bloga. Ja wiem, że prowadzenie bloga wymaga wiele czasu i tak naprawdę cała praca nauczyciela wymaga wiele czasu, bo jeżeli chcemy mieć świetne oceny opisowe i jeszcze chcemy publikować na blogu i wchodzić w te wszystkie różne pomysły, które tutaj pojawiały się, to, to wymaga jednak wiele czasu. I tak naprawdę ta praca nauczyciela nie kończy się na wizycie w szkole. Ona trwa bardzo długo. Tyle tylko, że z punktu widzenia zwykłego Kowalskiego tego nie czujemy, ponieważ jeżeli tego nie widzimy, to nam się wydaje, że praca nauczyciela wczesnoszkolnej edukacji trwa pięć godzin. A w momencie, kiedy stworzymy tak naprawdę swoje własne e-portfolio i możemy się pochwalić, podzielić z innymi, z naszymi rodzicami tym, co robimy, jak to wszystko wygląda, tak naprawdę budujemy mm, też swój własny obraz. Więc w momencie, kiedy się spotykamy z rodzicami podczas pierwszego zebrania we wrześniu, to my możemy mieć taką świadomość, że na sali mogą być osoby, które już nas znają. A dlaczego? Ponieważ rodzice korzystają z internetu. Jeżeli ja mam posłać dziecko do jakiejś szkoły, to niewątpliwie wpiszę w Google imię i nazwisko tej osoby. I albo zobaczę jakieś rzeczy, albo nie zobaczę. Może to będzie profil na Facebooku, który ma fatalnie ustawione e, ustawienia publiczności. Takie wszystkie, powiedzmy, nasze zdjęcia z wakacji są publiczne. A może być tak, że znajdę taki blog i zobaczę, jaki jest to nauczyciel. Przy okazji opowiem może taką, taką małą historię, którą, którą wczoraj zresztą sama poznałam, o tym, że rodzic przyszedł do szkoły, zapisał, zapisując dziecko do tejże szkoły i w sekretariacie powiedział, że on poprosi o C V nauczyciela.
I pani była bardzo zdziwiona. I oczywiście słysząc tę historię, tak się uśmiechnęłyśmy zabawnie, ale z drugiej strony dlaczego nie? Jeżeli zatrudniamy nianię, to przecież oczekujemy referencji. Jeżeli idziemy do lekarza, to najczęściej pytamy się innych osób, albo też korzystamy z takich platform Znany Lekarz i, i sobie oceniamy. Dlaczego rodzic miałby się nie zapytać o to, jaki jest nauczyciel? I dlaczego nauczyciel nie mógłby pomóc rodzicowi, po prostu przedstawiając się? Tak, jestem Karolina Żelazowska, jestem pedagogiem edukacji wczesnoszkolnej, jestem tutorem, moderatorem. Pokazuję, kim jestem i zapraszając Państwa na pierwsze zebranie, mogę mieć takie poczucie, że już się troszeczkę lepiej znamy i tę relację możemy szybciej może zbudować. A w całym tym budowaniu relacji i w próbie nakłonienia rodzica, by był naszym sprzymierzeńcem, poza tym, że nie jest to łatwe, poza tym, że jest to proces i poza tym, że nie zawsze nam się uda, bo jeżeli trafi się rodzic, który się zawsze murem ogradza, to, to pewnie tej relacji nie zbudujemy. Ale w całym tym procesie musimy pamiętać tak naprawdę o tym, że i rodzicowi, i nam zależy na jednym, na dziecku. I na tym, żeby dobrze zbudować też relacje między nami, dorosłymi, a dzieckiem, po to, żeby ta edukacja dziecka przebiegała jak najpomyślniej i jak najszerzej. Czego Państwu życzę.